Sponsorem programu jest Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Na program zaprasza Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck Opole od 15 do 17 lipca. Witamy w programie Trucker Club. Już za chwilę zobaczycie, co robią kierowcy w pracy, po pracy, ale nigdy zamiast pracy. Dzisiaj pokażemy starego Stara i jego kierowcę. Następnie odwiedzimy przepiękne ciężarówki na zlocie Master Truck. A teraz czas na muzykę. Gramy!
I am never coming back. I said, baby, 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 won't you listen to me? Yeah. Come on, the sugar. Come on, come on, please. I can look in my bar, we'll never agree. Yeah. I'm a Kansas rolling, going by 95. I'm a Kansas rolling, going by 95. I can look in my bar, we're right by his side. I said, baby, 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 won't you listen to me? Woo! Come on, the sugar. Come on, come on, please. I can look in my bar, we'll never agree. Yeah. When my baby's above in the brown new Cadillac. When my baby's above in the brown new Cadillac. When I can look at daddy, I am never coming back. I am never coming back. I am never coming back. I am never coming back.
I takiej muzy można słuchać bez końca, prawda? A teraz poznajcie kierowcę i jego starego, ale pięknego stara. Popatrzcie i posłuchajcie. Postanowiliśmy zajrzeć na karty historii polskiej motoryzacji, bo przecież mamy w niej wiele ciekawych wydarzeń i pojazdów. Świadczą o tym wspaniale zachowane auta i poświęcający im swój czas pasjonaci. Zresztą sami popatrzcie i posłuchajcie.
Jeden z pierwszych egzemplarzy Stara 25. On jest z 1963 roku, a więc ma w tej chwili 57 lat już. Jest to samochód w wersji eksportowej, ponieważ ciekawostka, że w tamtych latach były eksportowane takie samochody Star między innymi do Francji i z Francji były eksportowane do Afryki, między innymi do Maroka. Była to wersja tak zwana L, czyli long, dłuższa, skrzynia ładunkowa była dłuższa i posiadała właśnie taki charakterystyczny kolor, zbliżony do pustynnego koloru piaskowego. Całkowicie wyprodukowany w Starachowicach. Kabinę kierowcy również ma wyprodukowaną w Starachowicach. Taka płaska kabina z kierunkowskazami tymi charakterystycznymi tutaj z boku. Te samochody nie miały tapicerki wewnątrz. Siedzenia były bardzo skąpe. Można powiedzieć, że wewnątrz jeżdżąc, szczególnie zimą, to były spartańskie warunki. Dlatego kierowca w latach 60., w latach 50., 60. na wyposażeniu posiadał zawsze kożuch, rękawice i to jednopalcowe, czapkę z nausznikami, czyli tak zwaną czapkę uszatkę oraz specjalne buty odpowiednio ciepłe, ocieplane, tak zwane walonki. Przemarzały im nogi bardzo szybko, marzli kierowcy. Wobec tego wykonywano te drabinki i wówczas nogi były na drewnianej podstawce z izolacją powietrzną. Te samochody nie miały ogrzewania. W cudzysłowie mogę powiedzieć tak żartobliwie, ale miały klimatyzację. Nie miały ogrzewania, ale miały klimatyzację. Po pierwsze, te kabiny były bardzo nieszczelne, więc naturalna klimatyzacja. Po drugie, miały otwierane takie tak zwane uszy. Również miały podnoszone szyby przednie. Można było podnieść szybę przednią po to, żeby nadmuch świeżego powietrza, jadąc na przykład z prędkością 40, 50 czy 60, a czasami 70 km na godzinę, gdy podniosło się szybę, gdy był upał, była piękna klimatyzacja naturalna.
To były samochody, które odbudowywały Polskę ze zniszczeń wojennych. Ten samochód jest prawie w 100%, może w 99% oryginalny. Nieoryginalność to jest lusterko po prawej stronie. Dzisiaj bez lusterka po prawej stronie nie wyobrażam sobie jazdy, ale wtedy fabrycznie one wychodziły bez lusterka z prawej strony, tylko z lusterkami z lewej strony. Było jedno lusterko z lewej strony, z prawej strony nie było lusterek. Ten samochód był kupiony w bardzo złym stanie i był bardzo długo odrestaurowany po to, żeby był wiernym samochodem z tamtych lat. On kupiony był w okolicach Kętrzyna od gospodarza i stał cały czas pod chmurką, jak to się mówi. Został odrestaurowany nie na wykonywanych dzisiaj detalach, tylko na detalach, podzespołach, częściach pochodzących z tamtych lat. Nabycie części zajmowało więcej czasu niż odrestaurowywanie tych części, niż montaż i tak dalej. My zarabiamy na samochodach ciężarowych, ale nie tylko. Nie tylko. Chcemy, żeby te samochody, pamiątka po samochodach ciężarowych przetrwała dla potomnych i dlatego zajmuję się też kolekcjonowaniem, odrestaurowywaniem i kolekcjonowaniem samochodów ciężarowych. Marzeniem moim jest zbudować piękną halę, w której będą stały te eksponaty. No i młodzież, żeby mogła zaznajamiać się z tymi pojazdami i spoglądać z sentymentem, tak jak ja z sentymentem patrzę na samochody mojej młodości.
Do niezwykłej kolekcji i jej właściciela jeszcze powrócimy. Stary, ale jary, co nie? Następnym razem pokażemy Wam Skanię z lasu i jej kierowcę. A teraz czas na krótką przerwę, po której kolejna dawka dobrej muzyki i odwiedziny na zlocie Master Truck. Fajnie, że jesteście z powrotem. Przed Wami obiecana muzyka dla prawdziwych kierowców. Posłuchajcie.
Now it's going over the Cork and Kerry Mountain. So Captain Farrell and his money he was counting. I first produced my pistol, then produced my rapier. Said stand and deliver, or devil he may take ya.
Took all of his money and was a pretty penny. Took all of his money and I brought it home to Molly. She swore that she loved me, never would she leave me. Devil take that woman, for I know she tricked me easy. I'm sure I'm a die. Work for my daddy, work for my daddy, oh, there's a whiskey in the jar. Now drunk and weary, I went to Molly's chamber, taking money with me, for I never knew the danger. For about 6, maybe 7, yeah, and old Captain Farrell and I jump off our my pistols and shot him with both barrels. Yeah, I'm sure I'm dying. Work for my daddy, oh, work for my daddy, oh, there's a whiskey in a jar, oh, go!
Widzę, że nasze granie podobało się. A w następnym odcinku pokażemy Wam jeszcze więcej. Nie zapomnijcie też o kolejnym zlocie Master Truck, który odbędzie się od 15 do 17 lipca w polskiej Nowej Wsi koło Opola. Musicie tu być. A teraz zobaczcie, jak tam było w ubiegłym roku. Cześć! Międzynarodowy zlot pojazdów tuningowanych Master Truck Show jest stałym terminem w kalendarzach sporej grupy Polaków.
Często można się spotkać z dewizą, że wielu z nich żyje od Master Trucka do Master Trucka. Inni mówią, że zawsze od zlotu rozpoczynają wakacje. Są też tacy, dla których Master Truck jest okazją do zaprezentowania swojego sposobu życia, związanego z pojazdem, jaki posiadają. A najbardziej znanym, cenionym i kultowym jest często amerykański styl życia. Komfort, przestrzeń, blichtr i moc to główne jego cechy. Widać to oczywiście po tamtejszych samochodach z dawnych lat, bo te współczesne już nie mają tego ducha. Fanów wielocylindrowych, niewysilonych silników z każdym rokiem przybywa na zlocie Master Truck. Tu zawsze można liczyć na zrozumienie i szacunek.
Ford Crown Victoria, ostatnie wydanie, 2011 rok. Mam jeszcze takiego samego szeryfa. Można go zobaczyć na bryki z Ameryki. Używamy go czasem na imprezy, a tu przyjechaliśmy pierwszy raz. Bardzo nam się podoba i będziemy tu następny raz.
Miło to słyszeć, zwłaszcza że twoje auto to najprawdziwszy Amerykaniec.
Ford Crown Victoria jest taki bardzo wygodny, bardzo taki topornie wykonany, nie? Bo on jest na ramie, ale strasznie solidny, nie? I on długo żyje. On ma ten już przejechany 450 tysięcy kilometrów, mu chyba z 3 tygodnie temu minęło i dalej się kręci. Dlatego lubię te V8.
Prawda, to auto powstało w czasach, gdy liczyła się trwałość i zadowolony klient. Nic dziwnego, że to nadal poszukiwane samochody.
Ciężko dostać już ich, nie? Chociaż taksówki kończą służbę w Nowym Jorku, te Crown Victorie, teraz już jeżdżą wszystkim, nie? Ale jeszcze się znaleźć idzie, tylko że no wiadomo, w złym stanie, nie? Bo to przecież zawsze służyło i po mieście, nie? I po krawężnikach skakają.
Nic dziwnego, że Nowy Jork z żalem rozstaje się z tymi taksówkami. To były czasy. Za to na szczęście amerykańskie pick-upy nadal mają się nieźle i świetnie radzą sobie na polskich drogach, zwłaszcza Fordy F-150.
Kupiłem go w Polsce, ściągnęli go ze Stanów, no bo podobają mi się pick-upy, tak? Pick-upy, amerykańskie pick-upy, nie? Wcześniej jeździłem w rajdach terenowych, 14 lat, z żoną. I przeszliśmy na bardziej turystyczne wyjazdy, tak jak o widać.
A w takiej roli nie ma lepszych aut niż pick-upy. Potwierdza to żona Marka, także fanka tego auta.
To jest wygodniejsze, dużo miejsca z przodu, także nie ma problemu. Jestem po operacji kręgosłupa i powiem, że nie narzekam. Świetnie się jeździ, jest ok.
To jest tylko sam pick-up. Narzędzia do pracy mamy inne samochody. Mamy 3 busy, no i żona ma osobówkę Renault Kadjara. Jeździmy też na wyjazdy wyprawowe z chłopakami terenowymi samochodami i on jest bardzo wygodny na wyprawy, nie? Na wyprawy, bardzo wygodny, tak. Na przyszły rok planujemy do Rumunii na wyprawę jechać.
Jak widzicie, Ford F-150 to idealne auto do rekreacji, która w przypadku kobiet obejmuje też zakupy i parkowanie przed marketem.
Śmieją się ze mnie, bo jestem małą osobą, że jak wychodzę, to potrzebuję drabiny.
Ale jak zazdroszczą, kiedy patrzysz na nich z góry, gdy spotykacie się na światłach? A krawężnik czy objazd polną drogą to żaden problem, po prostu pedał do dechy. Albo gdy bagażnik mieści zakupy na cały miesiąc. Innym typowo amerykańskim pojazdem jest Chevrolet Astro, ojciec minivanów.
Chevrolet Astro, bardzo udana wersja. Generalnie te silniki występują w łodziach, tych amerykańskich dużych łodziach. Także to jest typowy silnik, nie ma z nim problemu.
Nic dziwnego, że Chevy żyje i ma się dobrze, a właściciel bardzo go kocha.
Za stylistykę, <clears throat> za pochodzenie. To jest drugi mój samochód amerykański i na pewno nie ostatni.
Będziesz więc miał co pokazywać na kolejnych Master Truckach, bo widzimy, że impreza ci się podoba.
No, na chwilę obecną jest impreza, myślę, że rekordowa ilość ludzi przyjechała dzisiaj. No, patrząc po samych miejscach. I też na pewno nie jestem ostatni raz.
Też mamy taką nadzieję, a nawet pewność. Amerykańska motoryzacja to nie tylko samochody osobowe, ale i kultowe ciężarówki, których coraz mniej na drogach.
Powiedzmy sobie szczerze, no polskie drogi nie są przystosowane do tego typu pojazdów. Mówimy o samej długości ciągnika siodłowego, który no, eliminuje te auta w naszej infrastrukturze drogowej, choćby przez ronda czy wąskie skrzyżowania.
Aby normalnie poruszać się po wąskich europejskich drogach, konieczny był kompromis.
Dlatego mój Freightliner lata, jak się mówi kolokwialnie, z 9-metrową naczepą, co i tak go czyni jako długość całkowitą, tą samą długość, jaką mają zwykłe zestawy. Jakkolwiek frajda i fan, jaki daje, ja za tym rekompensuję wszystkie niedogodności i hałas, i powiedzmy sobie, no, odbiega bardzo od komfortu tych zwykłych teraz ciężarówek.
I o to właśnie chodzi. Równie atrakcyjnym amerykańskim samochodem był sąsiadujący z Fredkiem srebrny International. Ciężarówka o aparycji starej lodówki lub radioodbiornika z dawnych lat to zanikająca klasa. Nawet w USA. Jeszcze 30 lat temu spodziewano się, że Amerykanie zrezygnują z ciężarówek z silnikiem przed kabiną, bo ciężko nimi wjeżdżać do miast, zwłaszcza na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Wtedy każdy producent miał w swojej ofercie ciężkie ciągniki z kabiną nad silnikiem. Dziś właściwie żaden takich nie oferuje. Wygrała tradycja i logistyka. Po przeładunku na mniejsze pojazdy towar dociera nawet na Manhattan. Dlatego srebrny International ma status dinozaura. Gdyby nie pasjonaci, można by się o nim dowiedzieć tylko z książek. A tak dalej jeździ, choć mocno trąci myszką.
Ale nie musi być nowocześnie czy bardzo wygodnie, oby tylko była radość z wykonywanej pracy. A propos pracy. Od pewnego czasu Amerykanie borykają się z obowiązkiem rejestrowania czasu pracy w pojazdach użytkowych. Polacy znają to już od lat, a teraz bardziej koncentrują się na tym, jak ją poprawnie rejestrować. Pomaga w tym firma Lontex.
Na Master Trucka przyjechaliśmy przede wszystkim naszym konkursem, tym co prowadzimy go co roku, konkurs na najlepszego kierowcę. Sprawdzamy kierowców pod kątem czasu pracy jazdy, naruszeń. Konkurs jest bardzo fajny, bo jest coraz więcej chętnych na ten konkurs.
Zabawa polega na unikaniu naruszeń lub, gdy takie już wystąpią, na poprawnym ich opisaniu. Tylko wtedy wygrywa się konkurs, ale i wygrywa się z organami ścigania, takimi jak Inspekcja Transportu Drogowego czy Państwowa Inspekcja Pracy, która także gościła ze swoim stoiskiem na Master Trucku. A propos wygrywania. Każdego dnia na Master Trucku była możliwość zdobycia cennych nagród w trakcie konkursów, sponsorowanych m.in. przez Opol Trans, Lotos Oil czy Grupę Wróbel. Dyscypliną drużynową było przeciąganie ciągnika siodłowego. Pomimo masy pojazdu oscylującej w okolicach niemal 8 ton, nie brakowało chętnych, także pań.
Trochę się zestresowałam konkursem, ale bardzo fajnie. Bardzo fajnie, szczególnie dla dziecka, który trochę jest zafascynowany ciężarówkami. No i zabraliśmy go tutaj, żeby zobaczył z bliska i od środka, jak to wszystko wygląda.
To świetna metoda na przyszłe pokolenia transportowców, zwłaszcza że tata pracuje w branży.
Tata jeździ, no i chyba to dlatego. I też uwielbia ciężarówki, więc tak przerzucił pasję na syna.
Jest więc nadzieja, że za parę lat zamiast braków kierowców będziemy mieli ich nie tylko w odpowiedniej ilości, ale i z odpowiednim zapałem do pracy. Być może wyrosną kolejne generacje fanów transportu i tuningu, bo zwycięzcy Master Trucka tak właśnie zaczynali. W kategorii pojazdów amerykańskich nagrody otrzymali właściciel Chevroleta Caprice w barwach policji z Los Angeles oraz Freightliner z fundacji Ewy Noworol.
To był błąd, muszę wyjechać stąd.
Gratulujemy. A teraz przyszła pora wziąć udział w koncercie, jaki każdego wieczora wieńczył kolejny dzień 17.
Nie chcę już zatruwać moich stron.
zlotu Master Truck.
To miasto kurczy się codziennie z dnia na dzień. Przed karą uciec chcę, człowiek nie zmienia się. Emigracja, czy jakiś wybór mam? Czy na zawsze już tu zostanę sam? Emigracja, czy jakiś wybór mam? Czy na zawsze tu mieszka tu i co?
Niewiele mam i nic mi tu nie trzyma. Tym łatwiej będzie dziś spakować się i iść. Znaleźć nowe miejsce, znaleźć nowy ład. Tak więc czeka mnie, a czeka drogi szmat. Emigracja, czy jakiś wybór mam? Czy na zawsze już tu zostanę sam? Emigracja, czy jakiś wybór mam? Czy na zawsze tu łaska i czas? Emigracja, czy jakiś wybór mam? Czy na zawsze już tu zostanę sam? Emigracja, czy jakiś wybór mam? Czy na zawsze tu łaska tu i sam? Yeah! Wszystko, co się stało, od środka zżera mnie. Kim jestem, nie wiem już. Chciałbym do przodu pójść. A gdy już tam dotrę, w głowie tylko szum. Nie powtarzać błędów, przez które siedzę. No co? Emigracja, czy jakiś wybór mam? Czy na zawsze już tu zostanę sam? Emigracja, czy jakiś wybór mam? Czy na zawsze tu łaska tu i
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck Opole od 15 do 17 lipca. Sponsorem programu było Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.